Program Kryl jest to haubica samobieżna na podwoziu kołowym. Yy, prezentujemy tego Kryla jako już wyrób skończony. Jest on na etapie badań wstępnych, po badaniach, badania kwalifikacyjne i przejście do produkcji seryjnej. Yy, ponadto prezentujemy jeszcze szereg innych wyrobów, jak nasz system R A K, który dzisiaj skończył badania kwalifikacyjne. Szykujemy się do rozmów kontraktowych z Ministerstwem Obrony Narodowej na dostawy już produkcji seryjnej. Ponadto prezentujemy również system wieży bezzałogowej, który jest dzisiaj aplikowany na podwoziu Rosomaka. Zgłosiliśmy go również do nagrody Defendera. Natomiast ten system wieżowy w przyszłości będzie aplikowany na bojowym wozie piechoty, którego projekt realizowany jest również w Stalowej Woli. Także Stalowa Wola ma szereg projektów produkcyjnych i rozwojowych do realizacji na potrzeby polskiego wojska i myślimy również w przyszłości o eksporcie.